Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w podcaście Shop Doctor. Razem z Joasią Kowalską, dzień dobry, z redakcji Hurt i Detal, w naszym cyklu Zmieniaj sklep i zwiększaj zyski odwiedziliśmy sklep w Dobieszynie pana Bartosza. Panie Bartoszu, wprowadziliśmy tutaj kilka zmian. Co pan o nich sądzi?
Myślę, że te zmiany pozwolą właśnie, tak jak pan Marek powiedział, zmieniać sklep i zwiększać zyski.
Również dowiedziałem się, że Państwo zostaliście laureatem konkursu, zgadza się?
Tak.
I otrzymaliście możliwość modułu kasowego i uważam, że ten moduł kasowy jako wyposażenie sklepu będzie znakomity. Co Pan sądzi o tym, że to powinien być dwufunkcyjny moduł kasowy, czyli zarówno z samoobsługą, jak i z obsługą właśnie przez Pana personel? Przyda się taki moduł?
Myślę, że to jest strzał w dziesiątkę, żeby rozładować nieraz kolejkę, klienci sami będą mogli sobie zrobić zakupy.
Moi drodzy, bardzo dziękuję za tą rozmowę. Zapraszam Was do oglądania oczywiście kolejnych odcinków podcastu Shop Doctor, a my zapraszamy do sklepu. Jaki adres? Proszę nam przypomnieć.
Dobieszyn, ulica Główna dwanaście.
Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku podcastu.